Ni Rosley Bordeaux. Nie byłoby cię na to stać. Szyderstwo przeszło przez szum ekskluzywnej restauracji na Manhattanie, ostre i głośne dobiegające ze stolika VIP, gdzie mężczyzna w szytym na miarę garniturze odchylił się z uśmieszkiem. Dla bogatych ludzi w tej pozłacanej sali młoda kelnerka była niczym, cieniem przemykającym przez ich świat kryształu i kawioru, niegodnym ich spojrzenia. Nazywała się Anna Carter, ale nikomu nie zależało, żeby to wiedzieć. Była po prostu obsługą, jej zwykły czarny mundur lekko pomięty, jej ciemne włosy ściągnięte w prosty kucyk. Bez makijażu, bez biżuterii, tylko cichy rodzaj piękna, który nie krzyczał o uwagę. Minuty później, gdy trzej uzbrojeni rabusie wpadli przez drzwi, a cały pokój padł na podłogę w panice, Anna stała sama, spokojna jak kamień. W zaledwie 15 sekund obezwładniła wszystkich trzech, jej ruchy ostre i precyzyjne, ujawniając przeszłość w elitarnych siłach marynarki, której nikt nie mógł się spodziewać. Miliarder przy stoliku w rogu patrzył oszołomiony, a pokój ucichł, ich osąd obnażony jak świeża rana. Anna miała 25 lat, z twarzą, która wydawała się znajoma, jak ktoś, kogo znałeś w innym życiu, nieolśniewająca, niewypolerowana, po prostu prawdziwa. Jej oczy, głęboko piwne, miały sposób na przenikanie cię na wylot, jakby mogła czytać pokój bez wysiłku. Poruszała się z celem, każdy krok celowy, jej ręce stabilne, nawet gdy niosła tacę ustawioną delikatnymi szklankami. Liel nie była byle jaką restauracją. Była twierdzą bogactwa, gdzie żyrandole lśniły jak zamrożony deszcz, a powietrze niosło słaby zapach oliwy truflowej i przywilejów. Klienci byli tymi, którzy nie tylko jedli. Oni występowali, ich śmiech i brzęk szkła pokazem władzy. Anna nie pasowała tutaj, nie w ich oczach. Jej obtarte czarne baleriny, jej brak poloru, jej cisza, to wszystko oznaczało ją jako obcą. Nie wiedzieli, że została wychowana w świecie równie elitarnym, w rodzinie, która posiadała połowę horyzontu, nauczona nosić się z powściągliwością i godnością. Ale Anna odeszła od tego życia, wybierając prostotę zamiast statusu. I teraz płaciła za to cenę każdej zmiany. Pracowała w Lisio przez 7 miesięcy, biorąc późne zmiany, te, gdzie napiwki były dobre, ale klienci brutalni. Jej współpracownicy lubili ją głównie dlatego, że nie robiła dramatu. Sprzątała stoły w milczeniu, kiwała głową na ich skargi i nigdy nie odbijała się bez względu na to, jak okrutna była dygresja. To nie była słabość, to był wybór. Anna widziała prawdziwe stawki, miejsca, gdzie zły ruch kosztował życia, nie tylko ego. Nauczyła się wybierać swoje bitwy, a ci ludzie, z ich designerskimi torebkami i cięciami uwag, nie byli warci jej energii. Ale tej nocy powietrze wydawało się cięższe, jakby świat wstrzymywał oddech.
Stolik VIP był głośniejszy niż zwykle, ich głosy niosące się nad miękkim jazzem grającym w tle. Anna poruszała się przez pokój, jej taca wyważona, jej twarz pusta, ale jej oczy nie omijały niczego. Mężczyzna, który szydził z Bordeaux, to był Richard Vance, po 50, z zaczesanymi do tyłu siwymi włosami i złotym Rolexem, który łapał światło za każdym razem, gdy gestykulował. Był królem funduszy hedgingowych, tym typem, który mówiłby o zmienności rynku, jakby to była cecha osobowości. Jego żona Candace siedziała obok niego, jej czerwona sukienka obcisła, jej usta błyszczące, jej uśmiech wystarczająco ostry, by kroić szkło. Była typem, który komplementowałby twoje buty, zapewniając jednocześnie, że wiedziałeś, że są tanie. Naprzeciwko nich był Derek, trzydziestokilkuletni kryptobro z opalenizną zbyt perfekcyjną jak na nowojorskie zimy. I jego dziewczyna Lauren, której blond pasemka i diamentowe kolczyki krzyczały o nowe pieniądze. Byli najgorszym rodzajem stolika. Głośni, uprzywilejowani i świerzbili, żeby sprawić, że ktoś poczuje się mały. Anna była ich ulubionym celem. Gdy Anna zbliżyła się z świeżą butelką wina, Richard podniósł swoją szklankę, oglądając ją jak jubiler. Przegapiłaś plamkę, powiedział, wskazując na wyimaginowaną smugę. Pewnie nie uczą sprzątania w jakimkolwiek zacofanym miejscu, z którego się wypełzłaś. Stolik się roześmiał. Chichot Candace był najgłośniejszy. Anna zamarła. Jej palce musnęły szyję butelki, potem odstawiła ją z cichym brzękiem. Przyniosę panu nową szklankę, powiedziała, jej głos równy, jej oczy stabilne. Odwróciła się, ale nie zanim Lauren pochyliła się w stronę Dereka, wystarczająco głośno, żeby Anna usłyszała. Nie ma żadnej klasy. Założę się, że nigdy nawet nie była w takim miejscu tylko po to, żeby szorować podłogi. Ramiona Anny się nie spięły. Jej krok nie zachwiał się, ale jej ręka zatrzymała się na krawędzi tacy, knykcie blade tylko przez chwilę. Menedżer Greg nie był lepszy. Żylasty facet z permanentną warstwą potu na czole. Zawsze się kręcił, próbując zadowolić wielkich wydawców. Złapał Annę za łokieć, gdy mijała drzwi kuchni. Jego głos niski, ale ostry. Trzymaj się z daleka od stolika miliardera. Nie potrzebuję, żebyś się o niego potykała. Szarpnął głową w stronę rogu, gdzie James Colton siedział sam. Colton miał 35 lat, szczupły, z ciemnymi włosami i oczami, które nie przegapiały wiele. Jego garnitur był stonowany, ale krzyczał pieniędzmi, a jego obecność była jak magnes. Ludzie go zauważali bez wysiłku. Przewijał telefon, ignorując pokój, ale Anna złapała jego spojrzenie na pół sekundy. Kiwnęła do Grega, jej głos płaski. Zrozumiano. Nie dyskutowała, nie wyjaśniała. Po prostu dalej się poruszała. Zanim nadszedł chaos, był moment, mały, ale ciężki. Anna napełniała dzbanek przy barze, gdy zamarła, jej oczy łapiące małe zdjęcie wciśnięte w kieszeń fartucha. Było stare, pogniecione, pokazujące młodszą Annę w mundurze, stojącą obok grupy żołnierzy na zakurzonym podwórku.
Barman Mike zauważył, że patrzy. Rodzina? Zapytał, wycierając szklankę. Anna wsunęła zdjęcie z powrotem do kieszeni, jej twarz nieczytelna. Coś w tym stylu, powiedziała i odwróciła się. Mike nie naciskał. Nikt nie naciskał. Anna nie była typem, który zaprasza pytania, a większość ludzi nie dbała na tyle, żeby pytać, ale nie wszyscy ją ignorowali. Hostessa Jenna, 22-latka z ostrym językiem i nawykiem podlizywania się bogatym gościom, złapała Annę przy barze później tej nocy. Bawiła się kosmykiem włosów, jej oczy błyszczące czymś złośliwym. Wiesz, Anno, powinnaś się więcej uśmiechać. Psujesz klimat. Nikt nie chce ponurej kelnerki serwującej ich obiad za $500. Głos Jenny był wystarczająco głośny, by przyciągnąć kilka spojrzeń z pobliskich stolików. Anna odstawiła dzbanek, jej ruch powolny, celowy. Jestem tutaj, żeby pracować, nie występować, powiedziała, jej ton spokojny, ale stanowczy. Jenna uśmiechnęła się szyderczo, niezniechęcona. Tak cóż, może gdybyś się bardziej starała, nie wyglądałabyś, jakbyś właśnie wytoczyła się z przytułku. Para przy pobliskim stoliku zachichotała, a ręka Anny zamarła na dzbanku, jej palce zaciskając się na tyle, by pokazać przebłysk napięcia, zanim odeszła. Hej, szybko! Podczas gdy ta historia się zagłębia, weź telefon. Naciśnij przycisk polubienia i zostaw komentarz poniżej. Może podziel się czasem, gdy ktoś cię źle ocenił, sprawił, że poczułeś się mały. To pomaga utrzymać ten kanał przy życiu, opowiadając historię jak ta o Annie dla ludzi, którzy tam byli. I proszę naciśnij subskrybuj. To mała rzecz, ale oznacza, że możemy dalej dzielić się tymi momentami prawdy. W porządku, wróćmy do tego, co się stało. Noc toczyła się dalej, restauracja brzęcząca zwykłą mieszanką arogancji i wina, gdy przednie drzwi trzasnęły otwarte. Trzej mężczyźni w czarnych kominiarkach wpadli do środka, ich buty dudniące na wypolerowanej podłodze, broń podniesiona wysoko. Wszyscy na dół! Krzyknął przywódca, jego głos szorstki, jakby wypalił paczkę dziennie przez lata. Pokój eksplodował w chaos. Szklanki się rozbiły, gdy goście nurkują pod stoły, ich drogie garnitury i sukienki ciągnące się przez rozlane wino. Richard Vance szarpnął Candace w dół, jego Rolex łapiący obrus, rozdzierając go. Candace wypuściła ostry krzyk, kurczowo trzymając torebkę, jakby to była jej linia życia. Derek już był na kolanach, mamrocząc: weźcie co chcecie, tylko nie strzelcie. Szlochy Loren były głośne, jej tusz spływający po twarzy. James Colton, miliarder, zamarł, jego twarz blada, jego palce szarpiące się, żeby ściągnąć zegarek i pierścień, gotowy je oddać. Anna była w centrum pokoju, trzymając tacę pustych szklanek. Nie upuściła jej, nie krzyczała. Po prostu tam stała, jej oczy skanowały rabusiów, 1, 2, 3, jakby liczyła wyjścia. Przywódca, krępy facet z blizną nad brwią, wycelował w nią.
Podbiegł, jego broń wycelowana w jej klatkę piersiową. Co jest z tobą nie tak? Na podłogę! Warknął jego głos, rozbrzmiewając echem. Dwóch pozostałych rabusiów krzyczało na gości, machając bronią, żądając portfeli i biżuterii. Kobieta przy pobliskim stoliku, jej perły kurczowo ściskane, wyszeptała. Ona jest szalona. Dlaczego się nie rusza? Uchwyt Anny na tacy był stabilny, jej oddech powolny, prawie zbyt spokojny. Przywódca zbliżył się, lufa jego broni teraz kilka cali od jej czoła. Jesteś głucha? Klęknij. Gdy przywódca wisił nad nią, gość przy pobliskim stoliku, kobieta w średnim wieku w aksamitnej marynarce, syknęła pod nosem. Zepsuje to nam wszystkim. Jej głos był niski, ale jadowity, jej oczy skaczące między Anną a bronią. Ściskała ramię męża, jej wypielęgnowane paznokcie wbijające się w jego rękaw. Dlaczego nie może po prostu zrobić, co mówią? Jej mąż, łysawy mężczyzna w jedwabnym krawacie, pokiwał głową, jego szept ostry. Jest nikim. Sprawi, że nas zastrzelą. Twarz Anny się nie zmieniła, ale jej palce lekko dostosowały tacę. Jej knykcie musnęły krawędź. Napięcie w pokoju było duszące, powietrze gęste od strachu i osądu. Każde spojrzenie skierowane na Annę, obwiniając ją za odwagę stania. Richard Vance, w połowie ukryty pod swoim stolikiem, syknął przez zaciśnięte zęby. Nie bądź głupia. Zastrzeli cię. Jego głos drżał, ale niósł to samo szyderstwo, jakby Anna była idiotką.